Ale nieźle się napierdalali na tym gościu, kurwa.
To no, na kurwiaka nie. Na rajdzie ja zająłem 13, to ja zająłem największe miejsce, a tam reszta to poniżej 13 była. Potem był 14 Jadon, potem był Pelcu, Paris i Ozzy. Tak to było.
Na pewno się tu zaraz pojawi. A, no znowu ten pojeb.
O, mordo, mordo!
Mordziu, widziałeś takiego typa w czarnym sultanie?
Widziałeś może na sud... O kurwa!
O kurwa, co?
Posłuchaj mnie, kurwo, na masarnię!
O kurwa! O kurwa! Na Growski się ochrona pierdalaj dalej.
Wow! Dobra, teraz full, patrzcie. Full tryhard. Oj chuj. Jebany jest szybki na szybkość. Siema! Nara!
Halo, i co? Masz go?
Gdzie jesteś?
Jestem na Alta Street, kurwa. Niedaleko getta, obok takiego, obok Maze Banku, w sensie obok tego Maze Bank Arena, tam gdzie kiedyś było to MMA.
Dobra. Dobra.
No, no.
Kurwa! O kurwa! Nie mamy opony! Kurwa, jak na tym. Myślałem, że jak na tym. Jak w średniowieczu, kurwa, jak na tych koniach jeździli się napierdalali. Ja pierdolę, popłakałem się.
Pomóż mi! Pomóż mi!
Jezus Maria. Co za chłopie, czekaj.
Pomóżcie mi. O, spadłem z motocykla. Boli mnie strasznie brzuch. No właśnie, niezbytnio, zawiozłeś mnie do lekarza, proszę cię, pomóż mi, brat.
A kurwa. Kurwa, na tym rowerze to słaba akcja. Czekaj. Ten drugi co to jest za jeden? Co?
Mordziu, pomóż mi, proszę cię, zrobimy potem razem napad.
Konfident!
Mam zajebisty pomysł, mam motorówkę, kurwa, kiedyś spierdolić dziewczynami.
To jest konfident!
Sko...
Pomyliłeś mnie z kimś, mam brata, kurwa, konfidenta, a ja go walczę z...
Ty, ten drugi co to jest za jeden? Ty, co?
No mówię, że konfident!
No to jebaj go, czekaj.
Nie znam go, nie znam go.
Pierdol tego drugiego, ten mówisz, to jest konfuz. Ja chyba mam banja, nie wiem, kurwa, tak ci wydaje. Wyjebany w niego, naszczaj na kurwę, no. Ty, banjo?
To także jest
Zbierania pierścieni, kopią ze
Banjo. O, kurwa, to nie banjo.
O, dzięki.
Czekaj, czekaj, bo niosę ziomka, wiesz, na szpital, bo wyjebał się.
<laughs>
u nas, oprócz tego, że rycerze walczą, to także jest elementem sportu.
Dobra, weźmiemy zaraz do. To co on chciał od ciebie, ten sfer?
Oj, nie to.
Co? Chłopie, kurwa, źle słowo.
A, napierdalaliśmy się niczym w średniowieczu, stary. Jeździliśmy na motorach i się kopaliśmy. I tak parę razy wreszcie zajebaliśmy siebie w tym samym momencie.
Okej, wiem o co. Aha.
Gdzie Pornhub?
I założyłeś kurwa blokadę na koła?
Ty, co ja, pilnuj mojego BMX-a.
A, no jestem na Discordzie Pornhuba.
No właśnie nie, pilnuj tego BMX-a mojego,
Dobra.
To myślałem, że coś nie zauważyliście.
kurwa.